Departament Infrastruktury i Ochrony Środowiska w ramach publicznej kampanii edukacyjnej przeprowadzonej przez marszałka województwa podlaskiego pod nazwą Zbieraj, nie wyrzucaj po raz kolejny zorganizował konkurs dla uczniów podlaskich szkół. W ubiegłym roku w ramach kampanii zebrano osiemnaście ton zużytych baterii i akumulatorów, a w tym roku blisko czternaście ton.
Baterie, akumulatory to są wielkie zagrożenie dla środowiska naturalnego i Departament Ochrony Środowiska zorganizował tą edycję konkursu i to jest edukacja wśród dzieci i młodzieży, a przy okazji nawet wstyd robią dla, dla dorosłych, żeby też zauważyli, że jest wielka potrzeba, bo niektórzy dorośli również zachowują się, a jak pokażemy wśród dzieci i młodzieży, że, że tak zachowanie, nawyki od już lat najmłodszych, to one zaowocują na dalsze lata.
Do udziału w konkursie zgłosiły się osiemdziesiąt cztery placówki. Laureatom wręczono cenne nagrody. Zwycięska szkoła otrzymała piętnaście tysięcy złotych, które może przeznaczyć na pomoce dydaktyczne, a laureaci drugiego i trzeciego miejsca odpowiednio po dziesięć i osiem tysięcy złotych.
Uczniowie naszej szkoli, szkoły bardzo chętnie brali udział w konkursie, e, ponieważ e, mieli doświadczenie już z tamtego roku e, i wiedzieli, że dobra współpraca gwarantuje e, sukces. Zdobyliśmy pierwsze miejsce, z czego się bardzo cieszymy. Jest to dla nas e, wspaniały prezent gwiazdkowy. Nie wierzę, że uczniowie sami zbierali baterie. Na pewno pomagali im wszyscy z rodziny, znajomi, przyjaciele, bo tylko taka współpraca może gwarantować sukces i mnie osobiście jako dyrektora ta współpraca cieszy.
W tamtym roku zajęliśmy drugie miejsce, w tym nam się udało. Zebraliśmy dużo baterii, zajęliśmy pierwsze. Cała nasza szkoła brała udział.
A gdzie zbieraliście te baterie?
Zbieraliśmy
Czy w domu, czy gdzieś do sklepu wchodziliście?
w sklepach, od rodzin, od sąsiadów.
Rozmawialiśmy o bakteriach na lekcjach przyrody i stąd wiemy, że są, są sko- szkodliwe dla środowiska.
Uczniowie zwycięskiej szkoły zebrali tysiąc dwieście jeden kilogramów baterii. Drugie miejsce w kategorii największa całkowita masa baterii zajęła szkoła podstawowa numer dwadzieścia osiem w Białymstoku.
Nasza szkoła dwudziesta ósma Wielokrotnie brała udział już w tym konkursie, a w tym roku po raz kolejny udało nam się zdobyć oprócz nagrody indywidualnej również nagrodę drugą dla całej szkoły i to szczególnie cieszy nas, ponieważ cała szkoła była zaangażowana w zbiórkę tych baterii, a szczególnie rozpropagowaniem tej akcji zajmowały się dzieci należące do koła przyrodniczego, które po prostu zachęcały wszystkich i to od, od najmłodszych, od pierwszych klas, od zeróweczek do tych najstarszych.
Do konkursu przystąpiliśmy pierwszy raz w tym roku. Cała szkoła była zaangażowana w zbieranie baterii, zarówno oddziały szkoły podstawowej, jak i gimnazjum. Udało nam się zdobyć trzecie miejsce. Uważam, że to jest nasz ogromny sukces. Dzięki współpracy nie tylko nauczycieli, a również uczniów i nauczy- rodziców.
W konkursie indywidualnym po raz kolejny wygrała Dominika Sadowska. Zebrała siedemset dziewięć kilogramów zużytych baterii.
Obedzwaniam swoich znajomych i y, znajomi bardzo się angażują, bardzo mi pomagają i bez nich to bym nie wygrała nigdy.
A jakie nagrody udało Ci się do tej pory wygrać?
Y, Wygrałam rower, wygrałam też dwa tablety.
Już po raz drugi zebrane przez młodzież zużyte baterie odebrała firma Reba z Warszawy.
Dlaczego je sprzątamy? Ponieważ zużyte baterie mają metale ciężkie, które są szkodliwe dla zdrowia. Każda bateria wrzucona do wody, każda bateria wrzucona do lasu skaża metr sześcienny wody, metr sześcienny gleby. Dlatego to jest ważne, żeby baterie selektywnie zbierać i wrzucać do specjalnych pojemników, których w Polsce Reba ma już ponad dwadzieścia pięć tysięcy. Dlatego też z tych pojemników przewozimy je do sortowni, następnie poddajemy recyklingowi i większość z tego przedsięwzięcia trafia później w postaci stali czy w postaci masy różnego rodzaju z powrotem do przemysłu. Także pamiętajmy o tym, żeby zużyte baterie zbierać selektywnie. Cieszymy się, że jest to element edukacji ekologicznej, w której również wpisuje się Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego. Cieszę się, że ta inicjatywa, tą inicjatywą zostały zarażone dzieci, nauczyciele, ponieważ już od dziesięciu lat zbieramy zużyte baterie w Polsce. Cieszę się, że teraz ta inicjatywa rozlewa się również na samorząd. Dzięki temu mamy potrójny efekt. Przede wszystkim uzyskujemy nowe miejsca zbiórki, szkoły, które przystępują, te pojemniki zostają, zbieramy dalej baterie. Po drugie, efekt edukacyjny. Zbieramy zużyte baterie do specjalnych pojemników, ale pamiętajmy, że nie tylko zużyte baterie. Przy okazji wiemy, że zbieramy różnego rodzaju odpady typu plastik, papier, też segregujemy, to też wiemy. Wtedy Jaś się uczy, Jan będzie wiedział. No i trzeci element to jest element typowo efekt ekologiczny w postaci czternastu, osiemnastu Czy pięciu tysięcy ton, które mamy w perspektywie dwa tysiące szesnastego roku nazbierać w Polsce. Także mamy co robić.
Konkurs trwał od dwudziestego ósmego października do dwudziestego ósmego listopada. Zgodnie z regulaminem konkursu przyznano nagrody w dwóch kategoriach: największa całkowita masa baterii i największa ilość baterii w przeliczeniu na jednego ucznia danej placówki oraz nagrody w konkursie indywidualnym. Wiele osób nie wyobraża sobie Bożego Narodzenia bez choinki i to najlepiej żywej. To iglaste drzewko jest najbardziej widocznym symbolem tych świąt. Cudowny zapach igliwia i żywicy roznoszący się po domu wprowadza nas w świąteczny klimat. Corocznie w nadleśnictwach Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku sprzedawanych jest kilka tysięcy młodych świerków. Najczęściej wycina się je ze specjalnych powierzchni, tak zwanych plantacji choinkowych, zakładanych z przeznaczeniem na sprzedaż drzewek świątecznych. Dlatego pozyskanie młodych świerków nie narusza równowagi ekosystemu leśnego.
Prowadzimy sprzedaż choinek świerkowych, bo tylko taki gatunek u nas tutaj dominuje. Nie mamy jodły, nie mamy daglezy, nie prowadzimy również świerków srebrzystych, aczkolwiek są takie zapytania. Czasami poszukują ludzie choinki sosnowej. Kilka sztuk na plac zapewne przywieziemy, bo być może ktoś się znajdzie, kto będzie chciał zakupić. Natomiast dużym uznaniem cieszą się choinki świerkowe. W ubiegłym roku sprzedaliśmy zdecydowanie powyżej dwóch tysięcy czterystu. W roku bieżącym w ciągu trzech dni sprzedaliśmy już prawie czterysta sztuk. Generalnie ludzie przyjeżdżają do siedziby nadleśnictwa, tam jest administracja terenowa, pełni dyżury. Pakujemy i w zależności od tego, jaka jest wysokość choinki, taka jest cena. Cena się kształtuje na poziomie od trzydziestu, od dwudziestu pięciu w zasadzie złotych do, do pięćdziesięciu, ale takie wyższe powyżej pięciu metrów, siedmiu metrów kosztuje już w granicach nawet i stu złotych.
We wszystkich nadleśnictwach Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku założonych jest blisko pięćdziesiąt hektarów plantacji choinkowych. Leśnicy hodują na nich świerki do wieku około siedmiu lat, gdy osiągają wysokość trzech metrów.
Plantację, którą zakładamy, to w momencie, kiedy tą Drzewka sadzimy, to na hektar wysadzamy około sześciu tysięcy, pięć sześć tysięcy drzewek na hektar. No to jest w granicach dwóch metrów kwadratowych na jedno drzewko. I z chwilą, kiedy te drzewka przyrastają, należy prowadzić rozluźnienie tych drzewek. My to wykorzystujemy niejako w podwójny sposób, bo prowadząc tą przecinkę, wykorzystujemy w okresie przedświątecznym drzewka jako choinki, a z drugiej strony dajemy szansę tym, które już pozostaną na gruncie, na rozwój, lepszy rozwój i udostępniamy tą przestrzeń, bo siłą rzeczy drzewo, jeżeli przyrasta, to w tej przestrzeni potrzebuje zdecydowanie więcej.
Leśnicy zachęcają wszystkich do zakupu żywych, a nie sztucznych choinek, które służą nam długo, ale gdy je wyrzucimy, niektóre zawarte w nich związki rozkładają się przez kilkaset lat. Wyprodukowanie plastikowych drzewek wiąże się między innymi z wydobyciem i wykorzystaniem nieodnawialnych zasobów ropy naftowej. Wymaga również zużycia energii, także w wypadku ich recyklingu. Jak każdy proces przemysłowy, nie jest to obojętne dla środowiska.
W mojej ocenie, nie tylko w mojej ocenie, ale w ocenie wielu osób, zakup choinki takiej naturalnej jest działaniem proekologicznym, bo przecież to, co my tutaj mamy w lesie, to nam daje tak de facto natura. Hodujemy w szkółce malutkie drzewka, takie dwu-, trzyletnie wysadzamy o wysokości około trzydziestu centymetrów i w, w miarę upływu lat te drzewka nam przyrastają. A to wszystko jest proces przemiany biochemicznej, tak de facto przetworzona energia słoneczna skumulowana w roślinie. Mamy wówczas celulozę i ligninę, to, co jest skumulowane w pniu, ale też mamy taki fajny, fajny układ igieł, gałązek. Ludzie, zakupując te drzewka, mają tą świadomość, że wnosi je do domu i wnosi to taką magię tych świąt. Po pierwsze to mamy przecież no, przyjemny bardzo zapach. Ulatniają się różne olejki eteryczne, które przecież no, są dla człowieka zdrowotne, bo górne drogi oddechowe wówczas też się troszeczkę nam oczyszczają. Poza tym dla wielu z nas przecież pozostaje te w pamięci, a zwłaszcza kiedy byliśmy małymi dziećmi, w pamięci te święta z tym pięknym zapachem choinki świerkowej unoszącym się na całe, na całe mieszkanie.
Po świętach żywą choinkę możemy wykorzystać jako składnik kompostu, ściółkę pod rośliny, drewno opałowe albo, jeśli kupiliśmy drzewko w doniczce, posadzić wiosną w ogródku. Nawet wyrzucone na śmietnik drzewka ulegną szybkiej biodegradacji i wrócą do naturalnego obiegu materii, nie zanieczyszczając naszego środowiska.